To teraz przystępujemy do rankingu ekipy Trumpa.
Trump zgromadził wokół siebie fachowców, bo, bo ma duże ego i ono jest wybudowane na solidnych podstawach, a nie puste. Jeszcze sto dni nie minęło, a ile jest zrobione? siedemdziesiąt krajów powiedziało, że chce znieść bariery celne i się dogadać z Ameryką, w jaki sposób i do jakiego poziomu to zrobić, czy do zera. Unię Europejską jak zakładano, to przecież dokładnie o to chodziło, żeby nie było cła na granicach, żeby nie było podatków, żeby nie było barier, które nie pozwalają mi założyć firmy w drugim kraju, to zróbmy Unię Europejską, bo to jest...
No na tym ma polegać jeden wspólny rynek przecież.
I mają pretensje do niego, że co, że jest <laughs> nieprzewidywalny. No nikt nie przewidział, że jakiś polityk będzie chciał wprowadzić wolny rynek.
Wygląda na to, że Kanada wykreowała swojego Bidena, pana Marka Carneya, a to jest wypisz, wymaluj drugi Biden. Z, y, ogłaszasz...
Nie no, nie ma demencji.
No dobra, dobra, ale ja mówię ideologicznie, dobrze, dobrze.
Mówi sam od siebie i z głowy, nie przewraca się.
Czyli katolik popierający aborcję.
To już nie jest katolik. Każdy, który, kto popiera aborcję, wykluczył się i nie jest katolikiem.